Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie, jak na cotygodniowej pogadance, takim felietonie. No i cóż, proszę Państwa, mamy już nowy rok. Tak to szybko zleciało, że nim się człowiek obejrzał, a już jesteśmy. Wszystkim Państwu dziękuję za to, że byliście z nami przez ten poprzedni rok. Za wszystkie wpłaty, maile, za dobre słowo i za to zło słowo. Za wszystko, co się działo wokół nas, dziękujemy, bo dzięki Państwu jesteśmy i dla Państwa działamy. Proszę, lajkujcie, podbijajcie, subskrybujcie wszystko to, co się dzieje, co się robi, bo to pomaga nam docierać do wielu, wielu innych ludzi, do szerszego grona, do tych, do których potrzebujemy dotrzeć. Proszę Państwa, poprzedni rok obfitował w różne rzeczy, dziwne sytuacje, czasem absurdalne, czasem smutne, a i radosne też. Ale to już zostawiamy, to już jest za nami. Wchodzimy w nowy rok, w nowe zadania, w nowe rzeczy. Proszę Państwa, nowy rok i ten okres i Sylwestra spędziłem w Niemczech, w Berlinie, wśród przyjaciół. Mam tam znajomych. Pojechałem też w pewnej misji, miałem coś do załatwienia, ale to o tym kiedyś może powiemy. Wszystko jakby, można powiedzieć, się udało. Bardzo miło, przyjemnie byłem tam ugoszczony. I chodząc tak po Berlinie, zwiedzając go, snując się tak po nim, wiele rzeczy mnie zaskakiwało, wiele nie, ale chciałem powiedzieć, że naród bez tożsamości, czy naród bez swoich upodobań, naród bez swoich przywiązań, jakie miał, przestaje być narodem. Ja dopiero tutaj zobaczyłem, i nie chodzi o Niemcy, tak, bo każdy może mieć stosunek do nich taki, a nie inny. Chodzi w ogóle o naród jako naród. E, otóż nie udało się nawet komunistom, ale już pominijmy to, zabrać im swojej tożsamości, różnych przyzwyczajeń, różnych przywilejów. Otóż, no tu akurat powiem o czymś, co może nie jest takie szlachetne, o piciu piwa. Tu akurat to <laughs> nie jest takie, żeby to gloryfikować, ale mówię o, o jakby O sytuacji, prawda, bo możemy to na co innego zamienić. W każdym, tam gdzie byłem, jakimś osiedlu nowym, starym, na każdym rogu jest jakaś pijalnia piwa. Jest jakiś taki, jakby to nazywało się, wyszynk. I wszędzie pełno jest ludzi. Na każdym rogu jest jakaś, um, jakby to powiedzieć, no sklep z bułkami, czyli piekarnia taka, tak? I zawsze jest, stoliczki są z kawą, gdzie można usiąść przed sklepem. Nikt im tego nie zabrał. I to są typowo niemieckie jakieś tam rzeczy, tak? Czy jest dużo różnych kawiarni? Na każdym kroku są jakieś kawiarnie. Jakby to powiedzieć, u, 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 u nie wiem, u, u, u jakiegoś u jakiegoś Aleksa, czy kawiarnia u Jonathana. W centrum, kiedy się wchodzi do centrum, jest także dużo różnych kawiarni, takich restauracyjek pod niemieckimi nazwami, szyldami. U nas natomiast, i teraz wracam do nas, nie żeby krytykować, absolutnie, nie od nowego roku, ale wracając do nas, większość kawiarni to są franczyzy. Państwo wiedzą, co to jest, tak? Sieć różnych kawiarni, typu coffee shop i tym podobne rzeczy. I tego jest pełno. Kiedy były nasze, nazywały się pijalnie Antałek, kiedy były, nasza była taka fajna kawiarnia w Warszawie, nazywała się Maroko. No, nazwa nie nasza, ale to była nasza. Wyrzucili, jest coffee shop. Czy tym podobne, gdzie tą kawę dają w tych tekturze i tego jest pełno, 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 nie ma naszych, powyrzucali. To wszystko nie nasz kapitał. To wszyscy pracujemy dla rzecz kogoś, czegoś i tak dalej. Nie udało się, znaczy nie udało się, Niemcy sobie nie pozwolili na to, czy inne narody, tak. My wyrzuciliśmy wszystko i cieszymy się, że mamy takie zachodnie kawiarnie. No zachodnie kawiarnie, zachodni kapitał i nic swojego. I jeszcze pracujemy na rzecz ich. Dlaczego o tym mówię? Ja chcę powiedzieć w bardzo prosty sposób. Otóż mówi się tyle o wojnie. Hmm, zaczęto krzyczeć, że zabito Sulejmana, więc będzie wojna, zaraz się będzie działo. Otóż chcę powiedzieć, że będąc tam, te informacje były bardzo takie lakoniczne. I nikt tak naprawdę się do tego nie podniecił. Natomiast kiedy wchodziłem na nasz Facebook i do tej pory wchodzę, wywieszono flagę, będzie wojna, ktoś tupnął nogą, jest już przerażający komunikat, widziano jakieś wojska, samoloty leciały w lewo, tamte leciały w prawo. Nakręcanie się.
Oczywiście, proszę Państwa, lokalne konflikty, ktoś pójdzie gdzieś się wysadzi, ktoś pójdzie, zacznie strzelać, są możliwe. To nie ma problemu. To tak się w tym świecie dzieje. Ale popatrzmy na globalną wojnę. Czy dzisiaj komuś się opłaca globalna wojna? Typu jak to było jeszcze <clears throat> w trzydziestym dziewiątym roku, w czterdziestym trzecim, czwartym czy, czy, czy drugim? Ależ absolutnie nie. Ale po co? Ale wyobraźcie sobie, że ktoś wejdzie teraz do nas, do Polski i zniszczy wszystko. Ale w jakim celu? Ale kto będzie sobie ucinał własną rękę? Ależ proszę Państwa, przecież dogadano się już dawno. Wiecie co, Polacy mogą sobie mówić po polsku, bo jak nie będą mogli mówić, to się zbuntują. E, pozwolimy im też zachować religię. No, parę takich świąt, niech się cieszą, że są u siebie. I my się cieszymy. Tak, w szkole się mówi po polsku. Rzeżułka, brzęczułka, piszemy jak trzeba, poprawnie. Pani nam daje nawet stopnie. Uczymy się historii, Piłsudski, Dmowski, o a jakże, możemy nawet pod nim kwiatki złożyć. Chodzimy na sumę do kościoła co niedzielę, alleluja i do przodu, a jak najbardziej, oczywiście. I koniec polskości. I tu się skończyło wszystko już, bo wszystkie sklepy, Biedronka, Lidle, Rewy, wiele innych sklepów nie jest naszych. Wszystkie te galerie handlowe nie są nasze. My pracujemy na rzecz kogoś innego. Wszystkie fabryki, zakłady, co, cokolwiek nie spojrzeć. Jakiś mały sklepik pani Tereski z bułeczką na zakręcie jest jej. Ale też się ledwo trzyma, bo dwa kroki dalej jest duży Carrefour. Czy Carrefour, jak ktoś woli nazwać. Nie ma nic naszego. Więc po co komuś wojna? Co to, to, to ma zabić niewolników? To przecież my pracujemy jako niewolnicy. I cały kapitał, wszystko na zachód. A my za głodowe pensje. No proszę Państwa, no to o czym my tu mówimy? To jaka wojna? A po co komu wojna? Zakłady wszystkie różne, jakieś wielkie, tak? Te wszystkie Mordor cały ten, który się tak nazywa w Warszawie, te wszystkie biura, te I B M-y, to wszystko inne, to nie jest nasze, tam nic nie ma naszego. Od gwoździa, jeżeli tam w ogóle jakiś jest, po ostatnią nakrętkę na dachu tego wielkiego biurowca, jednego, drugiego, trzeciego, wybudowała zagranica. I za to wzięła pieniądze i nadal za to bierze pieniądze. Oczywiście naszymi rękami. A czasem nie naszymi, bo jeszcze jacyś Ukraińcy robią. Po czym wsadziły się tam firmy, które nie są w ogóle nasze, typu I B M, prawda, Microsoft. I ja nie mówię, że ich ma nie być.
Ale naszego to już nie ma w ogóle nic, bo teraz taka firma, która miałaby się w takim biurze, tam nasza umiejscowić, na przykład pan Jan Gołąbek, niech tak się nazywa, stwierdził, że otwiera firmę, no i chce mieć reprezentacyjną siedzibę. Jak zobaczył, ile ta siedziba kosztuje, odechciało mu się firmy i reprezentacyjnego miejsca. Natomiast I B M jest w stanie wykupić pół budynku. I na tym to polega, więc oświadczam Państwu ja, jako jasnowidz nie, jako myślący człowiek, wojny jako takiej nie będzie. Bo wojnę już dawno wygrano i zrobiono z nas niewolników. Pozwolono nam tylko zachować swoją tożsamość, w sensie, że mm, mamy, prawda, mm, możliwość mówienia po polsku, słuchania polskiej muzyki. <clears throat> Tak, tutaj się zająknąłem, bo poziom, jaki reprezentujemy z muzyką i to, co nam pokazują, daleko odbiega od jakiegokolwiek poziomu. Proszę Państwa, i znowu wrócę do innych krajów, do innych rzeczy. Ach, proszę Państwa, przecież to nowy rok się zaczął tak miło, a ja trochę znowu mm, mm, zacząłem mędzić, nie? No ale tak mnie to wszystko trochę zdenerwowało, kiedy mówią o wojnie, o tym, o tamtym, o różnych rzeczach, a przecież chciałem też Państwu powiedzieć, że zrobiłem przepowiednię dla świata, dla Polski w, stac- w superstacji. Kto oglądał, to dobrze, być może wielu nie oglądało. Postaramy się to wrzucić na Facebooka. Powiedziałem, co myślę, nie wysilałem się. To tak nie jest łatwe do przewidzenia, więc ja tak, można powiedzieć, z przymrużeniem oka to zrobiłem. Nie czepiajmy się, że ja powiedziałem tak, a wyszło tak. No to przecież nie jest wyznacznik naszego życia. No przecież nie możemy się opierać na tym, co ja powiem, w sensie jakiegoś widzenia, co będzie w świecie. Oczywiście powiedziałem też o wojnie, o tym, że jej nie będzie. I wracając, proszę Państwa, do kultury, kiedy tam w telewizji widziałem kulturę, <laughs> kulturę, no, no nie zawsze się widzi kulturę, bo tam też się różne rzeczy dziwne dzieją, ale muzyka poważna, zupełnie inaczej szła, są jakieś koncerty. No u nas, proszę Państwa, promuje się tych, co się promuje. Ja już nie będę mówił, kogo się promuje, ale jeżeli ja w niemieckiej telewizji dowiaduję się, że na polskim Sylwestrze mm, marzeń pobili się w Zakopanem zespół e, Disco Polo i to Niemcy mówią mi o tym, to znaczy, że w świat idą takie rzeczy. Ehm, jeżeli ktoś pyta się mnie, kto to jest ten, co go tak promują, ja już nie wspomnę imienia, nazwiska, bo jak śpiewa, to jakby miał, jakby, no nie wiem, ucięli mu coś, kto to jest. A ja muszę mówić, że to jest, no, śpiewający ktoś. No tak, ale oni mówią, ale on ciągle u was śpiewa. No i co tu powiedzieć? Więc przemilczę to, zostawię to, idziemy do przodu.
Proszę Państwa, więc wiele takich kulturowych rzeczy. Kiedy ja byłem tam, pełno ludzi na ulicach. Oczywiście mamy bardzo ciepłą zimę, jeśli to w ogóle można nazwać zimą, no z nazwy oczywiście. E, mamy bardzo ciepłą zimę, jest bardzo miło, chodziłem po ulicach, pełno ludzi, wszystkiego, pootwierane różne sklepy, sklepiki. Wchodząc do zwykłego sklepu, typu, nie wiem, no jakby to Państwu porównać, no prosty sklep. I mówię, kupię jakieś kawy do domu, bo ja lubię kawę i to nie mieloną, ale w ziarnach. To jest długa, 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 niekończąca się półka tych kaw. Nie wiesz co wybrać, nie wiesz co zrobić, tego jest pełno. U nas cztery, pięć, sześć, siedem kaw na krzyż i cieszcie się, że macie kawy. Kiedy wchodzi się do mm, takiego sklepu typu Lidl, no to jest znane, to wiemy. To kiedy tam wchodzisz, masz wszystkiego pełno, że się ugina, tu masz no trochę różnych takich rzeczy. I na tym to polega, że jedni sobie dali coś wmówić, drudzy sobie nie dali wmówić. Dla jednych wystarczają mm, cztery rodzaje kawy i ciesz się, że w ogóle masz, a dla drugich dwadzieścia jest za mało, tak? Kiedy a, zapytają się o kawę, że chcę kupić dobrą kawę ziarnistą, usłyszałem od pani, która sprzedaje, jaką sobie życzę, słodką, słodko-kwaśną, większej kwasowości, mniejszej kwasowości, o zawartości takie, jak zacząłem mi tłumaczyć, powiedziałem dość, biorę na wyczucie. U nas nikt tak o kawie nie będzie mówił, bo tej kawy też tyle nie ma. Kiedy wszedłem do Saturna, bo na samym, w samym centrum, na Alexanderplatz jest Saturn, trzypiętrowy, to dostałem zawrotu głowy od rzeczy, które tam są. E, ile tam jest wszystkiego, a ile jest u nas. E, działami jest to porobione. No u nas też powiedzmy w takim MediaMarket działami, ale u nas to takimi działeczkami jest porobione. Tam są całe działy. Kiedy wszedłem dział fotograficzny, to tam można wyposażyć całą pracownię fotograficzną sobie od razu, na dzień dobry. Przywiozą i zamontują. No u nas tego nie ma. No i to jest właśnie to, że daliśmy sobie wmówić, że wystarczy nam minimalizm. I jeszcze możemy mówić po polsku i już się cieszymy. Dosyć tego, proszę Państwa, takiego marudzenia. Proszę Państwa, zapraszam też na naszą konferencję. Zapraszam, powiedziałem koło Wisły. Wszystko jest już podane jak na tacy, można przeczytać. Jeżeli ktoś jeszcze chce, miło, śmiało zapraszamy. Mamy jeszcze parę wolnych miejsc.
To będzie miła konferencja, to naprawdę będą ciekawi ludzie i spędzimy bardzo fajnie ten czas. Czas konferencji początek roku, dlatego żeby się na cały rok naszym stowarzyszeniem nakręcić, proszę Państwa. I o to właśnie chodzi. Abyśmy się nakręcili, abyśmy, mm, prawda, dali radę. Bo o to chodzi. Ja mówię, ja Państwu dziękuję za wszystko, co dla nas Państwo zrobili i ciągle dla nas robią. Ale my robimy też wiele dla innych ludzi, pomagamy. W tym tygodniu nie miałem jako takich spraw, więc nie będę opowiadał o tych sprawach. Trochę pomarudziłem, ale no tak może miło pomarudziłem. No powiedziałem, co myślę, no w końcu wolno jestem, czy żyję w demokratycznym kraju. To jest tak, jak <clears throat> przemawia jeden w telewizji i siedzi trzech takich starszych panów. Jeden mówi, on za szybko mówi. A drugi odpowiada, nie. On nie mówi za szybko, on za dużo mówi. A trzeci tak drapie się po uchu i mówi, halo, a on w ogóle coś mówi? No to tak mniej więcej, prawda? Wszyscy coś mówią i coś rozumiemy. Z takich a, różnych jakby ciekawostek, a, mm, to taki jest kawał, e, kiedy no, w nowym roku facet mówi, no chcę być zdrowy i poszedł do lekarza i mówi, panie doktorze, nowy rok przyszedł, no wiem, no ja chcę być zdrowy, no, no dobrze, no więc <laughs> panie doktorze, boli mnie noga. A lekarz mówi, jak pan chodzi, czy jak pan śpi? No a pacjent mówi, no jak śpię. No to już ma pan odpowiedź, co robić, żeby nie bolała. I e, jeszcze też taki kawał, to akurat, e, znaczy kawał to jest taka sytuacja, e, ktoś zapytał się, mm, no to jak tam w polityce, jak tam w Polsce, kto dojdzie do władzy, co w ogóle będzie w tej Polsce, jak tam się dzieje. A ja powiedziałem, że u nas jest tak, jak w tym kawale, kiedy to a, a, lekarz mówi do pacjenta, eee, panie Kowalski, no co ja mogę panu powiedzieć? No gorzej chory to już pan nie będzie. A zdrowy, hmm, zdrowy to już pan był. Proszę Państwa, wszyscy się też a, i tu, i tam robili na bóstwo na tego Sylwestra. Wszystkie zakłady fryzjerskie były oblegane. Choć tam jest dużo też różnych takich fajnych fryzjerów, takich a, właśnie nie ma tych znowu Louis Vuitton, czy tam jacyś inni fryzjerzy. Gdzieś tam są w tych galeriach, ale bardzo mi się podobało w takich wąskich uliczkach jeden fryzjer, drugi fryzjer, w takiej jeszcze starej atmosferze, <clears throat> gdzie możesz się ostrzyc, porozmawiać.
Dwie oczywiście takie panie, które zawsze całe życie sobie dogadywały, ale niekoniecznie jakby wiedziały, jak to zrobić. Spotkały się tam przed fryzjerem. No i jedna mówi do drugiej, e, a ile ty właściwie masz lat? Takie pytanie. A tamta mówi, no wiesz, <laughs> trzymając oczywiście piwo w ręku, mówi, no wiesz, <laughs> ma się lat tyle, na ile się wygląda. No więc tamta patrzy się na nią i mówi, oj kochana, to ja bym ci radziła, żebyś to piwo odłożyła, bo cię mogą zamknąć, bo nieletni piwa nie powinni pić, tylko może mleko ci przynieść. Ha, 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 oj, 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 ha, ha, pomyślała, aleś mnie odmłodziła, ha, ha, ha. Ale zobaczyła, że ta druga koleżanka też pije piwo i mówi do niej, ha, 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 no wiesz, no skoro już tak tym tropem idziemy, to ja może ci skoczę po drugie piwo, bo jutro może już ciebie nie być. Proszę Państwa, wszystkiego dobrego, cóż mogę powiedzieć na ten nowy, nadchodzący rok. Życzę zdrowia, bo to jest najważniejsze. Pieniądze będą, jak będzie zdrowie. A cóż po pieniądzach, jak nie ma zdrowia. Więc życzę, proszę Państwa, zdrowia. Życzę wszystkiego, co Państwo sobie sami życzą, ale najważniejsze łask Bożych, które nam pomogą dojść do zbawienia, aby nasze życie było usłane takimi rzeczami na drodze i takimi sytuacjami, które pomogą nam zbawić naszą duszę, abyśmy mogli dojść do Boga, do Chrystusa, który jest naszym wyznacznikiem. A ci, którzy mówią, że nic nie ma, niech żyją tak, że kiedy się przekonają, że coś jest, żeby nie byli zdziwieni, że źle postępowali. Wszystkiego dobrego i do następnej naszej pogadanki.